Uniwersytet Trzeciego Wieku w Tychach istnieje od dwa tysiące siódmego roku. Powstał w wyniku wniosków na seminarium majowym i poparty został akceptacją władz miejskich ówczesnych, środowiska akademickiego Wyższej Szkoły Zarządzania i Nauk Społecznych oraz samych seniorów. Pierwsze zajęcia odbyły się w październiku dwa tysiące siódmego roku i skupiły sześćset słuchaczy. Były to tylko wykłady. Na dzień dzisiejszy w zajęciach Uniwersytetu Trzeciego Wieku uczestniczy przeszło tysiąc trzysta osób. Jeżeli chodzi o moją rolę na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, to głównie staram się, aby były to zajęcia rzeczywiście uniwersyteckie. Największą popularnością cieszą się zajęcia językowe i mamy tutaj do wyboru język angielski, francuski, niemiecki, włoski, hiszpański, rosyjski, zajęcia z, z obsługi komputera, jak również zajęcia z turystyki. Ale oprócz tego w ramach tych dwudziestu trzech możliwości wyboru zajęć oferujemy jeszcze zajęcia artystyczne, zajęcia fizyczne typu gimnastyka w wodzie, gimnastyka na basenie i tak dalej. Zajęcia odbywają się w salach, które są tylko i wyłącznie udostępnione dla nas dzięki uprzejmości Urzędu Gminy, który budynek Ciasna trzy przeznaczył dla nas. Ale ten budynek na Ciasnej trzy wcale nie jest dla nas ciasny i nawet zdołaliśmy tutaj urządzić kawiarenkę, jak i mini bibliotekę, aby studenci nasi mogli z tego korzystać w czasie przerwy. Staram się, aby oprócz wykładów czysto akademickich, zajęć seminaryjnych, studenci nasi mogli korzystać również z zajęć kulturalnych. I tutaj szczególną popularnością cieszą się rajdy górskie, biesiady, jak również inne zajęcia typu zajęcia zespołu wokalno-muzycznego, rysunek i tak dalej. Ja osobiście myślę, że największą satysfakcją dla mnie jest to, że część słuchaczy mówi, że wracają tutaj jak do swojego domu. Jest to nagroda za mój czas poświęcony, jak również moich współpracowników. Z tego miejsca bardzo serdecznie również dziękuję słuchaczom, bo nie byłoby tego sukcesu bez ich zaangażowania, jak również bez dotacji finansowej i poparcia Urzędu Gminy Tychy, za co bardzo, bardzo dziękuję.